Cześć, witam Was gorąco. Dzisiaj będzie filmik z moim wieczornym rytuałem pielęgnacyjnym. I pierwszy krok to jest olejek Resibo do demakijażu. Używam tak dwóch, trzech pompek i rozprowadzam sobie palcami, całymi dłońmi na twarzy, na szyi, przy oczach. Ja po prostu wykonuję takim olejkiem w sumie demakijaż całej twarzy, żeby rozpuścić oczywiście podkład, jakieś tam sebum, wszystko co zostaje na twarzy po całym dniu. Robię to delikatnie, chociaż pewnie nie widać <laughs> tego za bardzo na obrazie, dlatego że obraz zawsze wydaje się taki, wiecie, bardziej drastyczny. A następnie sięgam po wilgotną gąbeczkę konjac. Moja gąbeczka konjac jest akurat z czerwoną glinką, dlatego ma taki kolor. I sobie ją moczę w letniej wodzie i zmywam na razie sam ten olejek, żeby po prostu jak najbardziej oczyścić skórę z tego olejku. I wypłukuję ją kilkukrotnie, wiecie, w międzyczasie, żeby sobie ją umyć na nowo. A następnie sięgam po żel ze Skin 79, taki z perełkami, po prostu to jest żel do mycia twarzy i nakładam odrobinkę też na właśnie gąbeczkę konjac i rozprowadzam to na twarzy, żeby tutaj też wszystko dokładnie doczyścić i żeby ten olejek zmyć, dlatego że ten olejek nie ma emulgatora i po prostu trzeba go zmyć czymś, co usunie całą tę tłustość. I właśnie ja używam do tego celu gąbeczki konjac i żelu akurat tego ze Skin 79. Dobrze mi się to sprawdza, fajny jest ten żel, chociaż jest troszkę drogi, bo on kosztuje koło stówki i jak dla mnie to już jest taka, wiecie, ekskluzywna rzecz. No i kolejny krok, w tym przypadku jest to krok kolejny i to jest po prostu płyn micelarny z Biedronki, ale ja czasami używam tego kroku jako pierwszego, zależy jaki mam makijaż. Jeżeli mam taki cięższy makijaż, to staram się używać płynu micelarnego jako pierwszego i sobie zmywam tutaj, wiecie, jakieś resztki, które pozostały szczególnie między rzęsami, dlatego że tam czasami lubią po prostu zostać jakieś resztki tuszu. I używam takich dużych płatków, bardzo lubię takie duże płatki do demakijażu. I sięgam też po tonik z wianka. Ja wiem, że płyn micelarny również tonizuje skórę, ale po prostu lubię używać czegoś dodatkowego. Ja akurat lubię bardzo toniki nawilżające. I tutaj na wizji ten akurat tonik skończyłam i jak widać ja używam płatków do tonizacji, po prostu wolę tak, nie lubię za bardzo takiej formy psikanej. No cóż, taka już jestem. No i tonizujemy, tonizujemy. A następny krok to jest coś wspaniałego, uwielbiam ten produkt i jest to nic innego jak Resibo Serum naturalnie wygładzające. Jest świetne, używam go dopiero od 11 stycznia, a już po prostu moja <laughs> skóra się zmieniła od tego czasu, od kiedy właściwie pierwszy raz użyłam tego serum. Jest rewelacyjne, pewnie będzie o nim więcej w jakichś ulubieńcach czy osobnej recenzji być może nawet, ponieważ no naprawdę bardzo pozytywnie wpłynęła na stan mojej skóry, nawet na te wypryski, które były wielkie, a teraz naprawdę <laughs> bardzo szybko znikają, więc sobie wklepuję. Kilka kropli wystarcza na całą twarz, jak widać, i pod oczy.
Nakładam osobny produkt i jest to serum pod oczy z firmy BioIQ. Delikatnie na paluszki i pod oczy. Używam takiej maleńkiej ilości, dlatego że to serum jest dosyć wydajne, takie dosyć lekkie. I nakładam je pod oczy i też delikatnie tutaj pod brwi i wklepuję, albo też tak rozcieram od zewnątrz do wewnątrz. Tak, właśnie tak. I to wszystko. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa!